Hola, hola, buenos dias, moi drodzy, jestem dzisiaj w Denii, prezentuję Wam apartamenty od 184 tysięcy euro z jedną sypialnią, jedną łazienką, ale zobaczcie, jaka jest jakość wykonania. Jakość nie jest typowo hiszpańska. Całkowicie wykończona kuchnia, również w sprzęty, zmywarka, zlew, lodówka, piekarnik, płyta indukcyjna z wyciągiem. Wnętrze jest bardzo przestronne. Wszystko jest wliczone w cenę. Oprócz oczywiście mebli. Mamy również duże pojemne szafy. Trochę inne niż zwykle w Hiszpanii. Tu nawet z domykaczem, elegancko. Druga sypialnia. Do tego mieszkania przynależy bardzo duży ogród, bo to mieszkanie jest mieszkaniem narożnym, czyli ma ponad 200 parę metrów miejsca do wypoczywania. Łazienka całkowicie wykończona, także gorąco Wam polecam Denię jako miejsce do zamieszkania, do inwestycji, ale również na miksa. Mamy więcej takich ofert, jeśli chcesz, możemy urządzić dla Ciebie wizyty inwestycyjne na cudownej Costa Blanca i z Tobą wybrać nieruchomość, która będzie dopasowana do Twoich potrzeb i oczekiwań. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!